Czy kiedykolwiek miałeś klienta, który uznał, że jesteś czarodziejem? Pracuję w małym sklepie z telefonami. Naprawiam ekrany, wymieniam baterie, standard. Pewnego dnia przychodzi facet w średnim wieku, wyciąga smartfona i mówi: proszę to naprawić. Od wczoraj nie działa. Sprawdzam. Telefon w idealnym stanie, zero uszkodzeń, ale rzeczywiście nie włącza się. Próbuję standardowych metod. Przytrzymanie przycisku, ładowarka, reset, nic. W końcu otwieram tylną klapkę i czuję zapach czekolady. Panie, co się stało z tym telefonem? Pytam. No, wczoraj wpadł do gorącej czekolady. Mówi, jakby to była najnormalniejsza rzecz na świecie. Wyjaśniam, że zalanie słodkim płynem to wyrok śmierci dla elektroniki. Facet patrzy na mnie z nadzieją, ale pan jest specjalistą. Pan może to odczarować. Zacząłem tłumaczyć, że nawet ja nie cofnę praw fizyki, ale on już wyciąga portfel. Dam panu sto złotych więcej, tylko niech to działa. Przecież pan ma te wszystkie narzędzia, musi pan znać tajne sposoby. Postanowiłem spróbować, dla śmiechu. Rozebrałem telefon, przetarłem płytki alkoholem, wysuszyłem suszarką. Po godzinie składam go i oczywiście nic, niestety nie da rady, mówię. Facet bierze telefon, naciska przycisk i ekran się włącza. Oboje zamieramy. Telefon działa, tylko trochę wolniej. Klient patrzy na mnie z podziwem. Wiedziałem, jesteś magikiem. Zanim zdążyłem zaprotestować, wybiegł ze sklepu. Następnego dnia przyszło pięciu jego znajomych, wszyscy z zalanymi telefonami. Jeden nawet przyniósł ekspres do kawy.